No ping to taki, no kurde, nie wiem, no.
Pójdę.
Ida.
No taki się.
Hello?
Hello there.
Junior you fucks.
Hello, Germans.
<laughs>
Ruskie?
Nie, nie pojmają.
Da.
Dobry
Dobry początek.
To bardzo dobre. O, 3, 3, 7, ktoś musi mieć ping 2, 1.
Aha.
No.
O, wywalili go.
A, łatwo.
Nice. B, B, B.
Dobra, już idę.
Puszczam.
Nie, oni go chyba nie wyrzucili, ale nie wiem.
Kurna.
Aha.
Samochód.
Samochód leży jeden. Jeden side.
Jest jeden zdjęty.
Kurde, co z tym netem?
Paka mam.
No Jezu Chryste.
Nice. Upsy?
Plecy!
Upsy.
Od schodów idzie w stronę pałacu. Uważaj. Brawo.
Nice.
Digla miał? Nie, Glocka.
No, ale myślałem też, że Digla. Nie, chłop wyszedł.
Dobra.
Live'a, Junior, odpal live'a.
Nie, wiesz co, ja się boję, że jakoś będzie do dupy.
A, okej.
Internet ci może wyjebać.
Dobra, na razie jeszcze jedna runda.
Tak.
Idę po drewno.
Ja idę do mida.
O kurna.
1, 3.
<laughs> Nie zauważyłem.
Co ty ninja?
Ninja Rage dostał.
Dobra, mid czysto. Chyba B.
Ta, paka B.
Chyba ta.
Tak, B. Dostał 92, dwóch, nie, trzech under.
Under.
Jeden minus 92 dostał.
Wychodzą mi.
Mida puszył, no.
No to mówię, że
Okno masz.
Underem.
undera. O.
O, nice.
Gobi.
Czekaj, czekaj.
Nie! 66 mniej.
Kurna, nie ma Galila. Kandera.
Cóż, chłopy?
Kurwo ty.
Nice.
No nie.
Kurna.
Nice, nice try.
Nice try.
Uff. O ja ciebie, żebym po Biedronce ma.
Chyba nie wróci.
No to rip. No to idę mid.
Tutaj idę A.
No.
To ja pójdę B. Podniosę tylko po Maćku.
Spadaj. Aha, ja już chyba wiem gdzie. B, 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 B.
B nikogo nie ma.
B Negevem chyba.
No właśnie, wejdą.
Dobra.
Jeszcze jeden.
Ja zostanę na...
A.
38 czy mniej.
Under. Wejdą.
Jest pod oknem.
Pod oknem?
Konekta wchodzi. Dwóch. Pakę mam.
Brawo. Weź kacha, weź kacha.
Jeszcze. Czekaj, czekaj. Na dwa fronty.
Pod oknem.
O, brawo.
Leży z kona.
Pod oknem.
Nice.
To na czas, mam tu pakę, nie? Tylko nie padnij, nie? Ale pod oknem?
Chyba już nie. Chyba konektor.
Nie wiem, ale pakę masz tam. Się schowam.
Gdzie jest paka?
No przy konekcie było. Przy schodach zaraz.
Góra, dół.
Przy schodach.
A.
Się okaże, że wziął. Nie.
Tu jest.
Leży tam.
Tam masz chyba kałacha. Weź tam w konektorze może.
Cicho. Cicho!
Nie.
Konekcie kałacha ma już.
Gdzie jest kałach?
Do lewej chyba.
Where, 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 where? Wiem.
Kurwa. W konekcie mówiłem.
Ja wziął granat. Nie no, jesteś kozak.
Tak.
Idę mi.
Rampa.
Rampa?
Rampa.
Czekaj.
Rampa. Rampa.
Schody się wskoczył.
Kurwa mać! Już wchodzą B. Znaczy A.
Kurwa, jak teleportuje.
O, ja zaplantowali kozak.
CT.
Oła!
Ale was
Kurwa.
Kurwa, jak mnie zaczęło teleportować.
wyruchali nas. Mnie tak kurwa cały czas, więc no. Aha. O, ma kasę, dawaj, dawaj kasę. Meksykano. Dawaj.
Kupię, kupię i wyrzucę tam.
<laughs> No ty ciulu.
<clears throat> Mnie możesz kupić.
Nie wiem, jakiegoś PM-a kup, o.
Masz. Masz to jeszcze.
Tak.
O, Ninja powrócił.
Daj głos.
Flesze na
Rampa, rampa.
Sody. Tetris.
Jak będzie paka, mówcie.
21 rampa.
To kurna mać, ten mój cel zajebany. <laughs> Teleportował ci się.
O.
No właśnie, tak chyba z dupy się pojawił. Ja miałem nadzieję, że mi się tu nie pojawi, ale się pojawił jednak.
Kurwa, już wcelowany.
<laughs>
Kurwa.
Ale nie, to było piękne.
Po co kupowałeś tego auga? Teraz zabijają nas z nim.
A po co się kurwa prujesz? O, jest ninja, ninja. A wupa, moja.
Co twoje?
No moja.
Co?
Ty nie umiesz nią grać.
Znowu.
Zabij, to pogadamy.
Ostatni meczu pokazałem, kurwa, trzeba było oglądać.
Dedykacja dla mnie.
A już wyszedł ten film?
O, po co?
Tak. Chłopie, co ja robiłem tej AWP, to szkoda gadać.
Kurna mać.
Cicho, kurwa, już.
To dzisiaj tak masz robić.
Jest jeszcze jeden koniec schodów. Pałac.
A, Junior, nie gadaj tyle.
Kurwa, już?
Sorry. Pałac i no, koniec schodów.
Ninja. O kurwa, ale flash. Ninja. Ninja. No tego na Discordzie nie ma. Schody. Kurwo.
On stoi w miejscu, ma 4 ping.
Ma tam kacha, masz tam.
Cudnie.
Masz kacha, masz.
No wiem, ale nie wyjdę ci.
Czekaj.
Maciek by poszedł, kurna.
Ja wiem, że on by poszedł, ale...
Ja
Dobra, to pół.
Co ty chłopie zrobiłeś?
Kurwa, jeszcze mnie zaczyna teleportować.
Mnie laguje.
Kurwa. Widziałem chyba, nie?
No.
Brawo.
Jest.
Kacha, proszę.
Masz prawo.
Co? Co prosisz?
O kałacha.
Czekaj, bo ja cię chyba nie słyszę, nie?
<laughs> Proszę cię o kałacha.
Kasę masz.
O, AWP, pięknie, idę na mida.
Chyba dwie awki.
Oczywiście nie! Tak jak myśmy za Dianą ostatnio grali, to kurwa prawie cały team był AWP.
No właśnie, nic nowego u nas. Dobra, to idziesz mi to trzeba.
No ja idę mida.
Dobra, no to ja idę.
To mówię.
Słyszałem.
Panowie, losa mam 6%.
No i?
I kurwa zdechnę.
To nie jest aż tak źle. Nie jest jeszcze aż tak źle.
Nie idę na mida, a psru.
Zawsze było zero, nie wiem, co to jest.
26, 30! Nie no, kurwa mać.
Dobra, teraz to gorzej.
A czemu nikt nie jest na B?
35.
Kto stoi na... A to ninja stoi!
Bo tamten...
Dobra.
Ej, jest chyba na under.
No czyli nikt.
Kurwa losa mam.
Jest tutaj, jest tutaj. Under, no właśnie.
Ja zostaję, o.
Właśnie widziałem go, jak tak celowo.
A, pod oknem. Pod oknem ile masz? Short chyba?
Jest, no short.
Short AWP.
Short.
Kurwa, no short, no celowany no, z shortem.
Short jest?
Tak, widać go.
Cofa, cofa, cofa z shorta.
Obity minus 42.
Ups.
Patrzcie na ninja, patrzcie.
Dobra, cicho. Brawo.
Czekaj, bo ja to teraz sam muszę ugrywać, to?
Tak.
Nie no, ninja coś tam pilnuje.
Weźmy WP, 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 WP.
O, jaka ładna AWP. Chyba sobie wezmę.
<laughs> Kurwa, to była moja, ale dobra.
<laughs>
<laughs>
Gdzie ty jesteś? Dawaj mi tu.
Masz. Niech ci będzie. A teraz... Kurde. Myślałem, że nie sięgniesz.
Powinienem zabrać.
<laughs> Sięgłem, co ty? <laughs>
Myślałem, że Adrian weźmie, nie, i tam wyrzuci. Szkoda.
A, w sumie mogłem, no cóż.
Weź spadaj.
Bieg szkoda.
Sprawdzałem face na telefonie, nie?
Uhu.
Kurde, zabił.
No kurwa!
O.
Zabity. O,
Jojk!
No te celu skończony!
Zablokowałem go! Zablokowałem go!
<laughs>
No ty chuje jebany! Ja musiał mnie Ja mam drugiego na celowniku, nie go musiał mnie zabić, bo mnie zablokował, kurwa.
Jojk!
Nie, wiesz co, koniec żartów, gdzie ty jesteś?
jeszcze
Dobra.
Dobra, przestań płakać.
No.
Umyślne przeszkadzanie, wysłano.
Ja pierdolę. I to jeszcze tym.
Dobrze ci tak.
Na ławce.
Dobrze.
Ławka scout.
Jak ty tam chyba short, nie?
Dalej ławka.
Krzesełko.
Krzesełko znaczy się, no.
Ty chuju, moja wupa.
Czekaj, czekaj.
Trzech.
A, dobra.
Dobra, Ninja. Faktycznie ma problemy z netem.
O kurwa, trzech jest.
<clears throat>
Dopiero to zauważyłeś?
Nie, na midzie, na środku problem.
No sorry, ja no ten, Messenger.
Mhm. Dobra, cio! O kurwa. Problem Najmana. A on chyba też ma.
Jest AWP.
Też.
WP, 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 WP. Moja, dziękuję. Dostanę hajs.
Co?
Mati, może chcesz AWP?
A dobra, nie.
Ja poproszę. Danke.
Kurwa. W sumie ja mam swoją.
<laughs>
Idę mi.
Adrian, chcesz coś?
Nie, nie, Maciek, nie kupuj nic, nie kupuj nic.
No. Nie wiem, no to może dać coś, no dzięki.
Idź na okno sobie.
No to idę na mida.
<laughs> Jezu, w trójkę grają.
No to <laughs> kolejny teraz zauważył. Co? Skąd?
Dobra, jesteś amatorem.
Na midzie.
Spierdalaj!
<laughs> Tetris jeden.
Mid. 22 mniej.
Leży z Tetrisa.
22 mniej.
Łagodne lagi, tytuł odcinka.
Nie lagi, tylko codzienność u ciebie.
To nie, to lagi ostre i łagodne. Weź mi AWP. AWP, AWP, weź mi AWP.
<laughs> Weź mi AWP.
Danielu.
O, szybki mecz.
<laughs> Okej, dobra. Dobra, gramy jeszcze raz.
Nice.
No, ja mogę.
No ja mogę. Ninja? Chyba nie.